Dzień dobry kochane, ale mi miło, że znowu zagościłyście na moim kanale. Chodźcie ze mną na przegląd nowości do Action. Zaczynam od działu kuchennego, na którym pojawił się nowy blender ręczny od marki Tefal. Kosztuje 89 zł i 95 groszy. W zestawie znajduje się również kubek do odmierzania, który ma 800 ml pojemności. Blender ma silnik o mocy 350 W oraz jest wyposażony w ostre noże ze stali nierdzewnej. Dzięki niemu przygotujemy przepyszne zupy krem, sosy, smoothie i inne potrawy. Koniecznie musicie również zwrócić uwagę na ten nowy odplamiacz, który być może okaże się totalnym hitem. Jest to mydło galasowe za 6 zł i 47 groszy. Na górze jest wyposażone również w silikonową szczotkę, która ułatwia nakładanie. Produkt ten używamy przed wypraniem naszych ubrań. No i podobno ma świetnie radzić sobie nawet z najbardziej uporczywymi plamami. Sama zastanawiam się nad zakupem tego produktu, bo jak wiecie, chemię domową naprawdę z Action uwielbiam, więc kto wie, być może to będzie mój kolejny ulubieniec. Moi stali widzowie doskonale znają te płyny do płukania od marki Lenor, ale teraz pojawiła się nowa wersja zapachowa Moonlight Lily. Taki płyn ma starczyć na 55 prań i kosztuje niecałe 22 zł. A przy okazji, kochane, chciałabym Wam bardzo podziękować za każdą łapkę w górę i za każdy komentarz. Naprawdę jest mi ogromnie miło. I przy okazji oczywiście zachęcam do darmowej subskrypcji mojego kanału, dzięki której będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami. A przy okazji pokazuję Wam totalną nowość, czyli nowe obrusy dostępne w beżowym oraz brązowym kolorze. One akurat mają wymiar 140 na 240 cm i kosztują niecałe 40 zł. Jest to świetna okazja cenowa. W składzie znajdziemy samą bawełnę, co myślę, że również zasługuje na wyróżnienie. I jak widzicie, krawędź jest bardzo ładnie wykończona. Taki obrus będzie pięknie wyglądał w aranżacji każdego stołu, więc myślę, że warto jest się zastanowić nad jego zakupem, tym bardziej, że cena jest rewelacyjna, a jak doskonale wiecie, ja obrusy i bieżniki z Action mam i serdecznie Wam polecam. No i tak właśnie prezentuje się ten ciemniejszy kolorek. Nie chcę myśleć o jesieni, ale doskonale wiem, że wśród moich kochanych widzek są jesieniary, więc kochane, pragnę Was poinformować, że w Action dostępne są bardzo ładne słoiki dekoracyjne za 13 zł i 95 groszy. Mają 13 cm wysokości i są to wyroby ceramiczne, które bardzo ładnie będą wyglądały w jesiennej aranżacji salonu. Muszę przyznać, że są świetnie wykonane i również mi się podobają, ale po prostu ja jeszcze o jesieni nie myślę. W każdym razie tak prezentuje się ta nowość. Dajcie znać w komentarzu, co o niej sądzicie.
W sprzedaży pojawiły się również nowe etażerki. Są one metalowe i są to, jak widzicie, etażerki dwupoziomowe. Dostępny jest beżowy oraz zielony kolor i za sztukę zapłacicie niecałe 40 zł. Taka etażerka świetnie sprawdzi się do organizacji na przykład kosmetyków czy też Waszych ulubionych zapachów, ale możemy wykorzystać ją również na przykład w kuchni na nasze przyprawy. Przy okazji zaprezentuję Wam również nowe ramki na zdjęcia. Tutaj mamy propozycję plastikową z dodatkiem szarego paspartu i ta ramka jest idealna na zdjęcie o wymiarze 30 na 40 cm, a jej cena to niecałe 18 zł za sztukę. Druga propozycja, również plastikowa, jest to ramka, która ma troszeczkę swoim wyglądem imitować drewno. Mam nadzieję, że jak najlepiej Wam to zaprezentowałam. Tym razem mamy białe paspartu i ta ramka jest idealna na zdjęcie o wymiarze 30 na 40 cm i zapłacicie za nią niecałe 21 zł. W sprzedaży dostaniecie również taką klasyczną drewnianą ramę z dodatkiem białego paspartu i ona jest idealna na zdjęcie o wymiarze 50 na 70 cm i kosztuje 50 zł. I tutaj mamy jeszcze taką drewnianą propozycję i na etykiecie jest napisane, iż jest to ramka pudełkowa. Ona jest dostępna w dwóch odcieniach drewna i zapłacicie za nią niecałe 23 zł. I jeszcze tylko tak informacyjnie, pojawił się nowy kolor świeczników na tea lighty. Ja już pokazywałam Wam je w poprzednich filmikach, ale teraz mamy nowy żółty odcień za niecałe 13 zł. Przyznam szczerze, że po raz pierwszy w Action znalazłam pasty do zębów, które mają owocowe smaki. Za sztukę zapłacicie 7 zł i 95 groszy. Dostępny jest smak melonowy, arbuzowy, kokosowy oraz brzoskwiniowy. Oczywiście dla zainteresowanych zostawiam skład. Kochane, jeżeli już testowałyście te pasty, to dajcie znać, czy te smaki są faktycznie fajne i czy warto jest je przetestować. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Mamy również kolejny powrót do sprzedaży, tym razem są to pianki pod prysznic za 6 zł i 95 groszy. One troszeczkę mają przypominać te produkty od marki Rituals. Dostępna jest wersja o zapachu mango, arbuza oraz brzoskwini.
W oko wpadły mi również nowe chłodzące maski na stopy za 4,49 zł. Są to produkty wzbogacone mentolem i masłem shea i taka maska ma zapewnić nam świetne nawilżenie, dodatkowo pielęgnować oraz koić nasze stopy. I ostatnia nowość na dziś, jeżeli chodzi o dział makijażowy, to organizer na przybory do makijażu za 16,95 zł. Ma on 6 przegródek i w dodatku są tutaj detale w kolorze różowego złota, które naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Pokażę Wam jeszcze kilka nowych dekoracji na dziale jesiennym. Znalazłam m.in. bardzo ładne świeczniki z dodatkiem paseczka wykonanego ze skóry ekologicznej. Za sztukę zapłacicie 8,95 zł i są to świeczniki wykonane z drewna mango, które myślę, że też świetnie sprawdzą się jako całoroczna dekoracja na przykład w salonie. Bardzo spodobał mi się wygląd tych nowych dyfuzorów zapachowych, natomiast moje zdanie na temat tych produktów z Action znacie. W każdym razie mamy połączenie fasoli tonki wraz z wanilią oraz gałkę muszkatołową w połączeniu z goździkami. Dostępne są również nowe, przepiękne świece. Mamy trzy zapachy. Jest wersja z imbirem i bursztynem, słony karmel oraz białe kwiaty w połączeniu z figą. Ta świeczka jest naprawdę przepięknym szkle na nóżce, a za sztukę zapłacicie 28 zł. Słuchajcie, domków nigdy nie za wiele, coraz więcej pojawia się nowości w tym zakresie. Tym razem do wyboru są dwa wzory, mamy klasyczny domek oraz domek grzybek i do wyboru mamy dwie wersje kolorystyczne. Za sztukę zapłacicie 8,95 zł, a taka dekoracja ma 10 cm wysokości. Włączamy ją oczywiście od spodu. I te lampy stołowe na pewno kojarzycie, ponieważ one kiedyś już były dostępne, ale teraz pojawiły się nowe wersje kolorystyczne. Za taką lampę zapłacicie 24,95 zł. Ona ma 14 cm średnicy oraz 15 cm wysokości. Daje ciepłe, białe światło i działa na baterie, które niestety oczywiście trzeba kupić osobno. Do wyboru mamy połączenie bieli z brązem, zielenią oraz kolorem czerwonym. I kolejna nowa dekoracja, tym razem są to łańcuchy świetlne dostępne w zielonym oraz czerwonym kolorze. Mają one kształt diamentów. Na łańcuchu znajdziecie 8 lampek, za które zapłacicie 13,95 zł. Na końcu mojego dzisiejszego przeglądu chciałam Wam pokazać również nowe miseczki wykonane z drewna kauczukowego. To bardzo miłe zaskoczenie, ponieważ zazwyczaj mamy drewno mango albo drewno akacjowe, A tutaj właśnie znalazłam taką nowość. Miseczka kosztuje niecałe 14 zł. Kochane, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten przegląd był dla Was pomocny i interesujący. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia już niedługo. Buziaki, pa pa!